Pan przemówił do mnie w tych słowach: Synu człowieczy, zwróć się w stronę południa i przepowiadaj w tym kierunku. Prorokuj przeciwko lasom krainy Negebu. Powiedz lasom Negebu: Słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg: Oto ja zapalę ogień, który strawi wśród Was wszelkie drzewo zielone i wszelkie drzewo suche. Nie zgaśnie palący płomień, spłonie w nim wszystko, co żyje, od Negebu aż po północ. Każdy śmiertelnik zobaczy, że ja, Pan, wznieciłem ten pożar nie do ugaszenia. Wtedy zawołałem: Ach, Panie Boże, mówią o mnie, On opowiada tylko przypowieści. Pan przemówił więc do mnie w tych słowach: Synu człowieczy. Zwróć się w stronę Jerozolimy, przepowiadaj przeciwko jej świątyniom, prorokuj przeciw ziemi Izraela. Powiedz ziemi Izraela: tak mówi Pan, — Oto ja jestem przeciwko tobie. Wyciągnę mój miecz z pochwy i zgładzę u ciebie sprawiedliwego i bezbożnego. Ponieważ chcę zgładzić u ciebie sprawiedliwego i bezbożnego, Wyciągnę z pochwy mój miecz na wszystkich ludzi od Negebu aż po północ. Każdy śmiertelnik przekona się, że ja, Pan, nieodwołalnie wydobyłem z pochwy mój miecz. A ty, synu człowieczy, jęcz jakbyś miał połamane kości, w bólu jęcz wobec nich. A gdy cię zapytają, dlaczego jęczysz, odpowiedz im z powodu nadchodzącej wieści zadrżą wszystkie serca wszystkich ogarnie strach wszelki duch osłabnie i ugnie się każde kolano oto nadchodzi jest już tutaj wyrocznia Pana Boga Pan przemówił do mnie w następujących słowach Synu człowieczy prorokuj i głoś tak mówi Pan oto miecz miecz wyostrzony i dobrze wypolerowany, wyostrzony, by dokonać rzezi, wypolerowany, by ciskać błyskawice. Został przygotowany, by pasował do dłoni. Oto miecz wyostrzony i wypolerowany, by dać go w rękę kata. Krzycz i jęcz, Synu Człowieczy, gdyż ten miecz spadnie na mój lud, na wszystkich książąt Izraela. Wydani pod miecz są moim ludem, dlatego zapłacz z bólu, oto nadeszła próba, musi to nastąpić, bo wzgardziłeś rózgą, wyrocznia Pana Boga. Ty więc, Synu Człowieczy, prorokuj i zaklaskaj w dłonie. Miecz uderzy po raz drugi i trzeci, to miecz rzezi, miecz wielkiej zagłady, której nikt nie umknie. We wszystkich ich bramach postawiłem się kących mieczem, aby serca struchlały, aby wielu padło. Ach, jakże ten miecz błyszczy, jak jest wyostrzony, by zabijać. Uderzaj w prawo i w lewo, tam, gdzie skieruje się twoje ostrze, a ja zaklaszczę w dłonie i tak mój gniew uśmierzę. Ja, Pan, to powiedziałem. Pan przemówił do mnie w tych słowach – Synu Człowieczy, wyznacz dwie drogi, którymi przyjdzie miecz króla Babilonu. Niech obydwie prowadzą z jednego kraju. Na początku każdej drogi postawisz znak wskazujący kierunek ku miastu. Pokaż drogą, którą pójdzie miecz przeciwko rabie Ammonitów i przeciw Judzie i jej twierdzy jerozolimskiej. Król Babilonu stanął bowiem na rozstaju, na początku obydwo dróg, aby zapytać wyroczni. Potrząsa strzałami, radzi się posążków bóstw, wróży z wątroby zwierząt. W jego prawej ręce znalazła się odpowiedź wyroczni Jerozolima. Słychać rozkazy i okrzyki wojenne ustawić tarany pod bramami, usypać wały, zbudować szańce. Ale mieszkańcom Jerozolimy ta przepowiednia wydaje się fałszywa, bo otrzymali obietnicę. On jednak przypomni im winy i zostaną schwycani. Dlatego tak mówi Pan Bóg: Skoro przypomnieliście mi swoją winę, ujawniając wasze wykroczenia i ukazując wasze grzeszne czyny, skoro sami przypomnieliście się, będziecie schwytani siłą. A co do ciebie, królu Izraela bezbożne i pozbawione czci, oto nadchodzi Twój koniec, ponieważ przebrała się miara Twoich nieprawości. Tak mówi Pan Bóg. Zdejmij turban, złóż koronę, wszystko się zmieni. To, co niskie, będzie wywyższone, a to, co wysokie, będzie poniżone. Gruzy, gruzy obrócą się w gruzy. Ale stanie się to dopiero wtedy, gdy przyjdzie ten, do którego należy sąd, Jemu go przekażę. Synu Człowieczy, prorokuj i głoś, Tak mówi Pan Bóg przeciwko Ammonitom, Przeciwko ich obelgom. Tak będziesz mówił. Mieczu, mieczu dobyty dla zabijania, Wypolerowany, by dokonać rzezi, By pożerać i by ciskać błyskawice, By ucinać głowy bezbożnym, którzy mają fałszywe widzenia i wróżą kłamliwie. Nadszedł ich koniec, ponieważ przebrała się miara ich nieprawości. Mieczu, wróć do pochwy. Osadzę cię w miejscu, gdzie zostałeś stworzony, w kraju, z którego pochodzisz. Gniew mój wyleję na ciebie, tchnę przeciw tobie ogień mojego gniewu. Wydam cię w ręce dzikich ludzi, rzemieślników zagłady. Zostaniesz wydany na pastwę ognia, twoja krew będzie rozlana w twoim własnym kraju, pamięć o tobie zaginie, bo ja pan tak powiedziałem.